Witam Was w kolejnym CelebStyle. Mam dzisiaj dla Was, mimo szalejącej wszędzie grypy, oczywiście top pięć kreacji gwiazd z poprzedniego tygodnia. Numer pięć. Zaczynamy od męskiej stylizacji. Na miejscu piątym już nie muzyk, a celebryta Nergal. Niebanalna męska stylizacja, która niby jest grzeczna i klasyczna, ale jest z pazurem. Duży plus za brak dziwnych ozdób i dodatków. Numer cztery to stylizacja Anny Popek. Anna Popek pojawia się ostatnio na wszystkich imprezach, więc musiała trafić w końcu na nasze top pięć. Ta stylizacja jest kobieca, klasyczna i bez przesady. Czerwona sukienka ma bardzo ciekawy dekolt. Anna dobrała mało inwazyjne dodatki. Stylizacja moim zdaniem świetna. Miejsce trzecie zajęła stylizacja Soni Bohosiewicz. Długa, czarna i lekko rozkloszowana spódnica z szerokim różowym pasem, a do tego top bez rękawów. Świeżo i dziewczęco. Aktorka w kwietniu rodziła syna, ale jak widać na zdjęciu wygląda promiennie i znacznie lepiej niż po metamorfozie za dwadzieścia tysięcy, którą kiedyś przeszła. W tamtym tygodniu były dwie albo trzy małe białe. W tym tygodniu na drugim miejscu jest sukienka biała, ale tym razem długa. Dorota Gardias na imprezie charytatywnej wystąpiła w olśniewającej białej sukni, kobaltowych paznokciach oraz srebrnych dodatkach. Lansowała się ze swoim pierścionkiem, który podobno jest zaręczynowy. Moim zdaniem ten brylant jest troszkę za mały, ale miejsce drugie za sukienkę, nie za pierścionek. I oczywiście miejsce numer jeden nie mogło przypaść innej osobie niż Weronika Książkiewicz. Zaprezentowała się ona w czarnej, zabudowanej sukni, bardzo klasycznej, ale z odważnie odsłoniętymi plecami. Na imprezie troszkę plątała jej się ta suknia między nogami, ale wyglądała zachwycająco. Miejsce zasłużone. Dzisiaj to już koniec. Kolejne top pięć CelebStyle za tydzień. Mam nadzieję, że Was grypa nie dopadła i jeśli wpadną Wam w oko jakieś kreacje celebrytek, wysyłajcie je na kontakt małpa Syrenki T V.